Budżet na 2022 rok w czwartek uchwalili radni powiatu koneckiego. Po stronie dochodowej ma on niespełna 113 milionów złotych. Projekt budżetu przewiduje też niewielki deficyt. Za uchwaleniem projektu opowiedziało się 16 z 21 radnych. Zachęcamy Państwa do obejrzenia tej sesji Rady Powiatu Koneckiego w całości. Odnośnik prowadzący do materiału wideo znajdziecie w naszym portalu tkn24.pl. Spotkanie rajców rozpoczęło się od informacji o działaniach podjętych przez zarząd powiatu między sesjami. Starosta Grzegorz Piec mówił m.in. o podpisaniu umowy z wykonawcą remontu czwartego piętra w starostwie powiatowym, na które to wprowadzić ma się poradnia psychologiczno-pedagogiczna z Końskich. Włodarz wspomniał też o planach na przebudowę drogi Radoszyce-Jakimowice, a także mówił o środkach, które powiat otrzymał z budżetu państwa na walkę z epidemią COVID-19. Następnie rozpoczęła się seria głosowań. Najpierw radni dokonali zmian w wieloletniej prognozie na lata 2021-2026 oraz w budżecie na rok bieżący. Tłumaczyła je skarbnik powiatu Edyta Drążkiewicz. Proponowane uchwały były przegłosowywane większością 15 radnych. Kilkoro rajców wstrzymało się od głosu. Później radni pochylili się nad wieloletnią prognozą finansową na lata 2022-2027. Dowiedzieliśmy się, że uzyskała ona pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej. Radni bez uwag i zapytań przyjęli WPF stosunkiem głosów 15 za przy 5 wstrzymujących się i jednym nieobecnym. Wstrzymali się radni Dorota Duda, Marian Król, Czesław Kurzbart, Paweł Pękala i Bogdan Soboń. W końcu podczas sesji pojawił się temat projektu budżetu powiatu koneckiego na 2022 rok. Ma on następującą konstrukcję. Dochody wynoszą 112 941 224 zł. Wydatki to 113 922 655 zł. Deficyt zapisany w projekcie wynosi 8 330 917 zł. Natomiast już teraz wiadomo, że deficyt ten pokryty jest z nadwyżki lat ubiegłych. To 5 549 797 zł. Drugie źródło jego pokrycia to niewykorzystane środki wynikające z rozliczeń z Unią, ponad 281 tysięcy złotych. Trzecie źródło to pieniądze pozostające w budżecie powiatu, 2,5 miliona złotych, które wiadomo, że już są zagospodarowane na remont czwartego piętra w starostwie. Tak skonstruowany budżet otrzymał pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej. O tym, co zakłada budżet powiatu koneckiego na 2022 rok, więcej opowiedział nam starosta konecki Grzegorz Piec. Samorządowiec wskazuje na kilka kluczowych do realizacji inwestycji.
No ja jestem realnym optymistą, tak jak z reguły do tego podchodzę. Budżet jest po stronie dochodowej 113 milionów. Myślę, że jest dosyć dobrym budżetem, jak na te czasy, bo nie wiemy, galopuje inflacja, z drugiej strony mamy koronawirus. Oczywiście drogi z Polskiego Ładu. Przypomnę tym, którzy zapomnieli, a poinformuję tych, którzy nie wiedzieli, że powiat konecki otrzymał 16,5 miliona złotych. Z Polskiego Ładu to jest najwięcej z wszystkich powiatów województwa świętokrzyskiego, a z tego co słyszałem, to jest 16. powiat w kraju. Także bardzo ładnie. Drogi, panie redaktorze, Czwarte piętro poradnia i będziemy rozważali, czy do Polskiego Ładu za chwilę do 15 lutego będziemy składać następne wnioski. Na pewno będą to wnioski drogowe, ale będziemy chyba, wrócimy do tematu internatu w Baryczy. Mamy przygotowany projekt i teraz jest kwestia, mówię o Polskim Ładzie, bo to jest najbardziej korzystna forma finansowania dla nas jako powiatu, bo dostajemy dofinansowanie w wysokości 95%. Możemy złożyć trzy wnioski, do 5 milionów, do 30 milionów i do 65 milionów. Oczywiście będąc realistą, <laughs> ten do 65 milionów nie dostaniemy, no bo to by było za duże obciążenie dla każdy powiat, jak sobie gmina by złożyły, to by nie było rady, żeby otrzymali te pieniądze, ale myślę, że do 5 milionów złożylibyśmy internat, a do 30 milionów uderzymy w drogi, tak jak wcześniej żeśmy składali, czyli od Budzisławia do samego Stąporkowa, to jest jeden ciąg, a drugi dokończenie w gminie Smyków, łączące powiat kielecki z powiatem koneckim.
Radny Wojciech Owczarek przedstawił opinię poszczególnych komisji. Dowiedzieliśmy się z niej, że wielu radnych złożyło wnioski do zmian w budżecie. Starosta konecki zapewnił, że są one zasadne, a będą realizowane w trakcie roku, tak by na ten moment nie powiększać deficytu. W sprawie budżetu pytania zadawał głównie przewodniczący Rady Powiatu Koneckiego Zbigniew Kowalczyk. Pytał m.in. o remont ulic Jasnej i Zachodniej w Końskich. Starosta zaproponował, że trakty te zarząd powiatu będzie chciał oddać gminie Końskie, tak by ta mogła je remontować czy dbać o ich utrzymanie zimą. Po tej krótkiej dyskusji uchwalono budżet 16 głosami za i przy 5 wstrzymujących się. Wstrzymali się radni Dorota Duda, Marian Król, Czesław Kurzbart, Paweł Pękala oraz Bogdan Soboń. Po przerwie radni zajęli się kolejnymi uchwałami, m.in. uchwalili zmiany w statucie Koneckiego Szpitala czy plan pracy Rady w 2022 roku. W sprawach różnych dominował temat dróg. Beata Zbruk podziękowała za propozycję starosty dotyczącą oddania niektórych odcinków powiatówek pod zarząd samorządów gminnych. Pytała też o skrzyżowanie przy Kauflandzie, na którym notorycznie dochodzi do kolizji. Zaproponowała, by stało się ono rondem. Sesję zakończono życzeniami noworocznymi.